Dobra, panowie. Teraz sobie zaczynamy, kontynuujemy sobie dalej grę. <clears throat> Musimy iść teraz do kręgu krzyżowej znowu. Powiedzieć tej babie, co tam się wydarzyło. <clears throat> Ale wcześniej mamy 1900. A! Dobra, na razie się wstrzymamy jeszcze. Skupnem już tam. Nazbieramy dwa tysiaki i zaraz sobie wychodzimy. Nie zdziwiłbym się, jakby teraz do mnie zaczęli strzelać. No właśnie. Tu jakaś wojna trwa w ogóle. Niezła wojna. O Jezus Maria. No koleś tutaj ma fazę niestety, ludzie. Ja pieprzę. No, nie wiem, tego się nie spodziewałem, co tu się dzieje w ogóle, ale akcja poszła do przodu szybko. Bardzo szybko się rozwinęło. Teraz oczywiście nie mam zielonego pojęcia, jak tam trafić. To jest największy problem. Aha, dobra. Czyli ja bym musiał iść teoretycznie. Teraz już tu nie tą drogą. W ogóle nie tą drogą. Tylko jaką drogą? B. Cicho, tu coś jest. A to jest jakiś zaś inny krąg krzyżowy i logo jakieś. Cicho. Nie wiem, co jest. A nie mogę go zabić. Dobra, nieważne. Nie tracimy czasu, szybciorem idziemy tam. No Jezus. Jeszcze jakieś niedobitki sobie chodzą. No nie, szlak jasny by ich trafił, tych wszystkich. Muszą się respawnić cały czas, no muszą. Dobra, cicho, bo muszę zapamiętać, jak tam w ogóle trafić, bo znowu źle idę. No ja pieprzę w ogóle, gdzie to jest tu? A, tą drogą cały czas mam iść teraz tu. Czyli szłem prawdopodobnie źle chyba. Ale nie dam sobie głowy uciąć. Nie, wiecie co, nie, wyłączamy. Ja tam dojdę i wracamy, bo to bez sensu takie coś. Dobra, ludzie, witamy was w kolejnym odcinku. Zagrajmy Wolfensteina. Tak. Tak. Więc teraz musimy sobie wejść do pieca. Jesteśmy w jakimś złotym brzasku, no, pomijając to, że już to przechodziłem, to mi się niestety nie zapisał. Nie włączyłem mikrofonu i muszę to jeszcze raz przejść specjalnie. No ale myślę, że to szybko zamień. Byłem już na tej farmie tam dalej, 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 ale no niestety, dobra, tutaj dostaniemy misję teraz.
Da. Tu sobie poczekamy, oni nam tą misję muszą dać. Aha, nie no, muszę to... No, człowieku. Trochę tu pogadamy z nim. Z der Stadt. No, skończę gadać. Leonid Aleksandrow. No chodź tu. Aleksandrow. Ruszam, tak jest. Nawet swoi sojusznicy. Niech sprzyja ci szczęście. Idziemy sobie. Dobra ludzie. To jest na razie to ja tam dojdę do tą misję. Bo to nie będę pokazywał, jak będę się z Niemcami strzelał, zaś idę tam, to będzie nudny moment. Więc na razie na chwilę się wyłączam. Dobra, gdzieś sobie przyszliśmy do jakiegoś innego śródmieścia. Wschodniego, zachodniego, czy tam jeszcze innego. Znowu jest koleś w jakimś szmateksie stoi. Wejdziemy sobie do kanału, może coś tu będzie ciekawego. Jakieś złoto by się sprzedało. A tu są nasi. Dobra, ludzie. Myślę, że nie ma co, no, trzeba na tą farmę sobie iść zaraz. I tyle w temacie. Na chwilę obecną. Tu nic nie znajdę raczej. Dobra. Nie ma co, ludzie. To zobaczymy sobie jeszcze tą energię. O, zobaczcie. Jak tak, to <laughs> nic nie zobaczyliście. O, cicho. Jakiegoś grala tu wziąłem. Dobra, no to nie był gral, ale dobra, idziemy sobie do góry, już koniec zwiedzania. Idziemy na tą farmę, czy tam gdzieś tam, gdzie tam trzeba iść teraz. Nie zdziwiłbym się, jakby teraz wyszła gwardia Niemców i zaczęła do mnie strzelać. O, cicho, właśnie, to o tym była mowa. Gdzieś już tu wyszli, do mnie strzelają. O, tutaj jest ten Niemiec.
Dobra, ludzie, o, następny. Jedziemy do tawerny. Idziemy do tawerny. Jesteśmy w tawernie, tutaj jest pan kapitan Hak. Bez oka, a tutaj się biją. Najman się bije. Robią sobie MMA w średniowieczu takie. Znaczy to nie jest średniowiecze, no ale... I przyszedł Pudzianowski teraz. Już to widziałem właśnie tutaj. Pudzian tutaj killing Najmana. Parę sekund. Który taki killing mu zrobił w rejże. Guten Tag. Koleś zginął śmiercią tragiczną. Ale ham. No, to jest chamstwo. Dobra, nie obchodzi nas to. Tu idzie do tego kapitana Haka. No i teraz tak, panowie. Co oni tu robią? Ten koleś tutaj... Nieważne. Nieważne. Odejdź tu. No dawaj. Muszę wykonać ważną misję. Grałem z dwoma naraz, to jest teraz genialne. Nie chcę nic kupywać, dobra. Ja wszystko wiem, ja to rozumiem, oczywiście, że tak. Oczywiście, no masz rację, człowieku, idziemy stąd, bo to już jest nudne. Znaczy ja już to przeszłem właśnie, więc no niestety jeszcze raz trzeba. Już byłem daleko dość. Gdzieś tam daleko, daleko. No i myślę, że pójdzie szybko, jak tak już tam przeszłem. No tutaj koleś babkę piecze. Albo nie, albo się patrzy. Piecze jak nas nie ma tylko. Dobra ludzie, no trzeba stąd iść, bo nie ma co po prostu. Trochę mi to przypomina tak w Saboterze trochę, tak też tam była taka misja w takiej tawernie jakiejś. Pierwsze misje dopiero Sabotera. Dobra, wychodzimy, idziemy sobie. Tak sobie grałem w portala, znaczy przeszłem sobie wczoraj portala za jednym zamachem. Myślałem, że najpierw będzie trening, 19 jakichś tam rozdziałów treningowych. Wykonałem, bo myślałem, że będzie długa rozgrywka jeszcze. No ale się okazało, że nie. No. Całkiem się przyjemnie grało, taka ciekawa skocznia od innych gier. Dobra, już tam mają Niemców. Sprawa jest prosta, trzeba ich zabić, nie? Oj, granacik.
W kodzie kiedyś tak fajnie strzelałem, podskakując, ale to nie jest kot. No strzelaj, człowieku. A Boże. Kupiłem sobie jeszcze jakoś tutaj ten bagnet. Cicho. O, z bagneta fajnie tak. Nieźle, nieźle. Skorzystaj z mocy walu, aby czytać tajemnicę. Tutaj była taka tajemnica, wam powiem, a tutaj sobie weszłem. I wam powiem. O. Tu sobie wbiłem, tu sobie wziąłem złoto i sobie zeszłem na dół. Nie, nie trzeba po drabinie, można tak. No i sobie dalej idziemy i sobie jedziemy na farmę teraz. Na farmę sobie jedziemy, albo jeszcze nie, nie jeszcze nie. Nie na farmę, tylko do wschodnich śródmieść. Co tu dużo powiedzieć, no co tu dużo mówić, no. Dobra, idziemy dalej. Cel jest taki, żeby się teraz dostać na farmę. O matko. No. Chyba zginęli. O! Ci tam są, zobaczcie. Skubańce. O! Ich tu jest, no dobra, nie ta broń. Albo ta. Kocham tą broń. Nie no, Wolf bez tych robocików i tego... I tych broni magicznych to by było, nie, to nie byłby Wolf. Dobra, cicho, tutaj trzeba tak. Się trochę można wyżyć. O. No nie tak łatwo. Już z tyłu do mnie strzela koleś, ale trafić nie umie niestety. Dobra, nie ma co ludzie, tu trzeba iść na misję, a nie strzelać się z Niemcami. Chociaż to jest nieuniknione w pewnym sensie. Ciach go tutaj, pięknie. Cudownie, wspaniale. Wyborczo. No, jesteśmy na farmie. Znaczy jeszcze nie jesteśmy na farmie, ale praktycznie już jesteśmy. Gdyż ten koleś, dobry dzień. Dobry dzień. Dobre śniadanie.